Cześć, dzisiaj o tym, jak nasze myśli, a tym samym nasze emocje budują nasze życie i nasz świat. I jak zauważysz, to niekoniecznie jakby świat zewnętrzny stwarza to i powoduje to, jak my się czujemy, ale bardziej to, co my czujemy i to, co myślimy, stwarza nasz świat na zewnątrz, tak jak my go postrzegamy. I w tym odcinku podam Ci kilka przykładów, od takich bardzo prostych do przykładów z mojego życia i mam nadzieję, że na tej podstawie też jakby uświadomisz sobie to, jak Twoje myśli i uczucia budują Twoje życie i Twoją rzeczywistość. I też zrozumiesz to, że Ty masz wpływ na to, co Ty myślisz i co czujesz i że tym samym możesz zmienić ten świat, w którym żyjesz i to swoje życie. Więc mam nadzieję, że w tym odcinku przekonam Cię, że rzeczywiście tak jest i mam nadzieję, że to jest super wiadomość dla Ciebie, że tak naprawdę masz wpływ na to, jak wygląda Twoje życie, Twój świat i masz kontrolę nad swoimi myślami i uczuciami, które budują Twoją rzeczywistość. I zacznę tutaj od takiego prostego przykładu, bo przyszedł mi przed chwilą do głowy, tylko muszę iść po eksponat, także zaraz będę. Dobrze, już wróciłam z eksponatem. Tak jak mówiłam, zacznę od bardzo prostego przykładu. I tak, <laughs> to jest mój chomik, a właściwie chomik moich córeczek. Tak wygląda chomik. I <laughs> dlaczego go pokazuję? Bo tak, to jest chomik, czyli takie zwierzątko, które ma futerko, w środku ma tam kosteczki i tak dalej. No i obiektywnie jest to takie zwierzę, tak? Ale jak wiemy, jedni lubią chomiki, inni nie lubią chomików, jedni się będą zachwycać, jakie to jest słodziutkie zwierzę, a inni powiedzą, o fuj, to mi przypomina szczura i w ogóle weźcie to ode mnie, nie chcę tego widzieć, tak? No i co to pokazuje, tak? Tak naprawdę, obiektywnie, <laughs> to jest kupa futra, tak? W której płynie też jakaś krew, są tam kosteczki w środku, ma to oczka, nosek i zęby, tak? Czyli obiektywnie jest to coś takiego. Ale my naszym umysłem i uczuciami nadajemy kształt, charakter temu chomikowi, to jak go odbieramy, jaki on dla nas jest, tak? Pozwolicie, że odniosę eksponat, bo zaczyna mnie gryźć i zaraz dokończę swoją myśl. Dobrze, już odniosłam ten eksponat, przepraszam, że tak nazywam tego chomiczka. No tak, no może to jest taki śmieszny przykład, ale może zapadnie wam bardziej w pamięć. <laughs> Chodzi o to, że człowiek swoimi przekonaniami, swoimi przeżyciami, tym, co zapisał w swoim mózgu, stwarza swoją rzeczywistość, tak? Myśli o tej rzeczywistości w dany sposób i ją odczuwa na dany sposób. I tak jak ten chomik na przykład.
Jeśli coś miałeś, jakieś doświadczenia nieprzyjemne, na przykład w dzieciństwie z gryzoniami, nie wiem, widziałeś gdzieś szczura i zapadło ci to w pamięć jako coś nieprzyjemnego, ty patrząc na tego chomika, możesz mu nadawać właśnie takie cechy, że on jest obrzydliwy, że nie możesz na niego patrzeć, że w ogóle dlaczego to ludzie trzymają w domu, tak? Jeśli ty w dzieciństwie z kolei żyłeś w rodzinie, która miała dużo zwierząt i kochali te zwierzęta, to ty tak samo zapisałeś sobie w głowie, że <clears throat> te zwierzęta są fajne, przyjemne, sympatyczne, że lubisz przebywać w ich towarzystwie. No i tak samo budujesz sobie przekonania i obraz na ten moment tego chomika, którego trzymasz w ręce. Jeden powie, jest obrzydliwy, a inni powie, że on jest słodki i wspaniały. No i do czego zmierzam? <laughs> Do tego, że obiektywnie ten chomik jest po prostu chomikiem, kupą futerka, tak jak mówiłam, <laughs> jakimiś kosteczkami w środku i jest takim małym zwierzaczkiem, tak? A my tymi myślami i emocjami, które mamy na dany moment, nadajemy po prostu sens, znaczenie temu chomikowi, to, że go widzimy i budujemy sobie obraz jakby tego chomika swój, na swój własny sposób w swojej głowie, tak? Każdy człowiek może mieć swój obraz i swoje jakby przemyślenia na ten temat. No i tak jest z każdą rzeczą na tym świecie tak naprawdę, nie tylko z tym małym chomikiem. Ale my po prostu poprzez swoje przekonania, myśli i uczucia nadajemy znaczeń temu światu, tak? Określamy go. I to, w jaki sposób go określamy, w ten sposób go widzimy. No i tutaj jest taki drugi przykład. Na przykład dwie osoby, dwóch znajomych idzie do lasu, tak? No i tak, jeden się zachwyca, jak pięknie jest w tym lesie, jak fajnie szeleszczą liście pod nogami, jak ładnie ptaki śpiewają, jakie piękne są drzewa i tak dalej. A druga osoba idzie w tym samym lesie dokładnie i sobie myśli, o rany, jakie tu jest błoto, będę musiał czyścić swoje buty zaraz, a w ogóle wieje i jest mi trochę zimno i nie wiem, po co tu przyszedłem, mogłem w tym czasie robić coś innego, a to jest zupełnie bez sensu, po co my tu idziemy, jak mogłem robić zupełnie inne, ciekawsze rzeczy, tak? A ten las to w ogóle jest nudny i same drzewa i nie ma tu nic ciekawego. No i zobacz, że <laughs> ten las to jest po prostu las, to jest obiektywnie miejsce, gdzie rosną drzewa i latają ptaki i tyle, tak? Ale my poprzez swoje umysł, uczucia nadajemy temu sens, tak? Jakiś kształt, naszą opinię narzucamy na ten obiektywnie po prostu no, las, tak? Który tak naprawdę sam on nie powoduje tego, że my go tak odbieramy, tak? Tylko to nasze myśli i uczucia budują nam obraz tego lasu. I tak jest w każdej dziedzinie naszego życia. My tymi myślami i emocjami stwarzamy sobie obraz świata, w którym żyjemy, tak? I nawet możesz to zauważyć nie na podstawie dwóch osób, które tą samą rzecz odbierają w zupełnie inny sposób, ale popatrz na to, jak ty funkcjonujesz, tak? Powiedzmy, że masz wakacje nawet, tak? I sobie wyjeżdżasz do jakiegoś ładnego domku i wszystko jest super, budzisz się, jest piękny dzień, no i wszystko układa się super po twojej myśli, wszystko ci się podoba i wakacje są rewelacyjne, tak? Ale na przykład następnego dnia już budzisz się, powiedzmy, z bólem głowy, za oknem zaczyna kropić deszcz i nagle obraz tego samego świata, w którym ty żyjesz, zupełnie się zmienia, tak? Na przykład nic ci się nie chce, zaczynasz narzekać na ból głowy, że znowu pada, że w ogóle beznadzieja i w ogóle to najchętniej byś wrócił do domu, tak? No i dokładnie ten sam świat cię otacza, dookoła ciebie jest, ale ty poprzez swoje myśli i emocje budujesz ten świat dla siebie. I tak robimy na każdym kroku. My ten świat budujemy myślami, przekonaniami i emocjami. Ja mogę Ci podać taki przykład, bo też dlaczego o tym mówię, bo ja to też głęboko zrozumiałam wtedy, kiedy uświadomiłam sobie, że kiedy ja miałam naprawdę, ktoś by powiedział, idealne życie, tak, męża, dzieci, mieszkanie, super pracę i no tak naprawdę niczego mi nie brakowało, to ja w tym okresie tak naprawdę byłam strasznie nieszczęśliwą osobą, miałam jakieś depresyjne stany lękowe i tak dalej i naprawdę odbierałam świat no, jako beznadzieję większość czasu. Wiadomo, że były lepsze momenty, ale ogólnie patrząc wstecz, no po prostu nie podobało mi się na tym świecie i uważałam, że to jest wszystko bez sensu, że ja muszę się tak męczyć każdego dnia, tak? A teraz, kiedy jestem niby w gorszej sytuacji obiektywnie, tak? Bo mój mąż zmarł jakiś czas temu i zostałam z dwójką dzieci. Muszę sobie radzić sama, muszę wszystko sama ogarniać, utrzymywać. Jeszcze tutaj na tym świecie pojawiła się ta pandemia, ten COVID i wszystkie te rzeczy się dzieją dookoła mnie. Ale ja na przykład teraz jestem Dużo, dużo, dużo bardziej szczęśliwa i spokojna niż wtedy, kiedy obiektywnie miałam wszystko, co powinno się mieć w danym okresie życia. No, śmieszy mnie to teraz właśnie te oczekiwania społeczne i tak dalej, ale to jest inny temat. No i chodzi mi o to, że po prostu poprzez to, że ja zaczęłam pracować ze swoimi myślami, a tym samym uczucia we mnie się zmieniały, bo myśli w nas powodują uczucia, które czujemy. Zaczęłam wyłapywać te schematy, które mi nie służą i zrozumiałam właśnie, że poprzez to, jak ja myślę o świecie, to dokładnie buduję sobie taki świat, w jakim żyję. Także zbuntowałam się trochę bardzo przeciwko temu i już wiedziałam, że jak zaczynam marudzić w swojej głowie i coś jest nie tak i w ogóle coś jest beznadziejne, to po prostu zaczynałam wyłapywać te schematy w mojej głowie i jak one się pojawiały na nowo, to takie miałam właśnie poczucie, po co mi to w ogóle i nawet nie chcę się zajmować tymi myślami. I dzięki temu nie wkręcałam się w ten tok myślowy, który mnie unieszczęśliwiał i budował ten świat na zewnątrz takim, jakim ja bym go nie chciała widzieć. Zaczęłam dostrzegać i starałam się skupiać uwagę na tym, co ja mam fajnego w życiu, tak? Co mi się podoba. Tym samym czułam lepsze emocje i tym samym ten świat na zewnątrz stał się dużo, dużo przyjaźniejszy, dużo lepszy. Ludzie stali się też przyjaźniejsi, bardziej już ich lubię, chociaż dawniej miałam różne zdanie odnośnie osób, tak? Teraz wydają mi się przyjaźniejsi na przykład. No i mogę przytaczać bardzo, bardzo dużo przykładów właśnie ze swojego życia, że miałam te schematy, które każdy ma. Budzisz się i pada deszcz za oknem i jest szaro-buro i od razu sobie wkręcasz myślenie, że jest beznadziejnie i ty musisz wyjść z tego łóżka. I pracowałam nad takimi drobnymi nawet rzeczami, tak mówię, o co chodzi, deszcz, tak? Krople deszczu i leci woda z nieba, no i co z tego? I to ma spowodować, że mój dzień będzie teraz popsuty, bo pada deszcz. No i na każdym kroku jakby byłam czujna i się pilnowałam, bo to też polega na takiej czujności, żeby wyłapywać po prostu te myśli, które nam nie służą i które budują ten nieprzyjazny świat dla nas, bo świat na zewnątrz tak naprawdę on jest neutralny, dopóki my nie zaczniemy mu przypisywać jakichś znaczeń. Wiadomo, że no nie mówię tu o jakichś relacjach z ludźmi, bo to już jest też inny temat i może głębszy i inaczej bym opowiadała o tym, że jak to po prostu działa. Mówię o takiej codzienności, tak, że To, jak właśnie my postrzegamy tą rzeczywistość naszymi myślami, uczuciami, przekonaniami, właśnie ją buduje. No takie proste rzeczy, no. Stoisz w korku, powiedzmy, jadąc samochodem, tak? No i jedna osoba będzie strasznie poirytowana, że znowu korek, dlaczego ja tu utknąłem i stoję i tyle samochodów na świecie i ta cała paplanina, która rzeczywiście wprowadzi cię w ten świat taki beznadziejny, tak? No bo po co tyle aut, spalin i tak dalej. No ale możesz w tym samym czasie, jadąc w korku, podgłośnić sobie radio, słuchać fajnej muzyki, wiedzieć, że masz ten czas tylko dla siebie, tak? Że to jest czas, który możesz wykorzystać na relaks, na uspokojenie się, na zrobienie sobie planów na następny dzień, cokolwiek, tak? No i ta sama sytuacja <laughs> przedstawiona w dwa różne sposoby, tak? Bo sama sytuacja stanie w korku jest dość neutralna. No i wszystko, no, dokładnie każda sytuacja, którą nie weźmiesz, możesz sobie ją przedstawić w beznadziejny sposób lub w sposób bardziej przyjazny dla ciebie. Stoisz w długiej kolejce. No i co z tego, że stoisz i ktoś przed tobą się grzebie, tak? I ty się irytujesz. No i po co ci to, tak? W tym czasie możesz sobie, nie wiem, przeczytać etykietkę na opakowaniu albo pomyśleć o czymś znacznie przyjemniejszym i nie marnować swojej energii na myśleniu o tym, żeby jak najszybciej w ogóle wyjść z tego sklepu i już mieć to wszystko za sobą, tak? Także jeszcze raz podkreślam. Po pierwsze, no musimy, znaczy nie musimy. <laughs> Ja już rozumiem, że nasze myśli, przekonania i uczucia budują nasz świat. Świat może wpływa w pewien sposób na te uczucia, ale większość czasu to my go tworzymy, ten nasz świat, który nas otacza i te sytuacje, które nas spotykają, my po prostu nadajemy im znaczenie i ten świat staje się taki dla nas, jaki my sobie go określamy, budujemy jego obraz, wizję. No i to jest super odkrycie tak naprawdę, że my mamy wpływ na to, jak wygląda nasz świat i nasze życie. Tylko to nie jest tak, że to jest coś tak super prostego, że my teraz, o dobra, wiem już to, to teraz będę patrzeć na wszystko, że wszystko jest cudowne i wspaniałe i ten <laughs> świat taki dla mnie będzie, bo tak nie jest, bo każdy ma zapisane milion schematów w swojej głowie, które powodują różne uczucia w danym momencie i to jest pewien proces, że wyłapując te schematy i rozumiejąc, że rzeczywiście ta sytuacja jest taka i taka poprzez to, że my coś myślimy i czujemy w tej sytuacji, a nie dlatego, że sama ta sytuacja dla wszystkich tak samo jest beznadziejna, tak? Jeśli my wiemy, że mamy te schematy i że możemy je wyłapywać i przekierowywać naszą uwagę na coś, co nam się podoba w danej sytuacji, tak? To możemy sobie ten świat na nowo budować, ale taki bardziej, bardziej przyjazny dla nas. No ja to już naprawdę bardzo, bardzo rozumiem, właśnie tak jak Wam wspomniałam, że obiektywnie kiedyś byłam w idealnej, wspaniałej sytuacji, no ale mój umysł, uczucia powodowały, że ten świat był czasami nie do zniesienia i mega nieprzyjazny i bezsensowny. A teraz, kiedy może jestem w obiektywnie gorszej sytuacji, to ja naprawdę cieszę się życiem i staram się już patrzeć tylko na ten, znaczy może nie tylko, ale staram się wybierać z tego świata rzeczy, które mnie cieszą i tym samym czuję się dobrze i spokojniej, dużo, dużo spokojniej. Także mam nadzieję, że Ty też zaczniesz jakby patrzeć trochę na to wszystko tak, że możesz założyć sobie, czy rzeczywiście przypadkiem ten świat nie jest taki, jaki jest poprzez moje myśli, tak? I poprzez to, jakie ja mam przekonania i co po prostu dzieje się tam w mojej głowie i zacząć się temu przyglądać i wiedzieć, że my jako ludzie świadomi mamy możliwość modyfikowania tych myśli i modyfikowania naszego plastycznego mózgu i tym samym budowania sobie krok po kroku nowej wizji tego świata, w którym żyjemy, jeśli oczywiście sobie chcemy go zbudować tak, żeby on nam służył, był dla nas przyjemny. Więc bardzo polecam, jak zwykle, przetestować to w jakiś sposób na sobie i zobaczyć, że rzeczywiście w olbrzymim stopniu jesteśmy twórcami naszego życia, a właściwie to jesteśmy po prostu twórcami tego naszego życia i to nie świat jest zły i beznadziejny, tylko to, że my myślimy o tym świecie, że on jest zły i beznadziejny, no to takim go dla siebie właśnie tworzymy. No i tak, no jeśli coś myślisz, że coś w tym jest, to jak zwykle proszę łapki w górę i subskrypcję. To już mi weszło w nawyk. Jest mi bardzo miło, jeśli ktoś właśnie polajkuje film lub zostawi jakiś komentarz, bo mnie to motywuje do dalszego działania. No jeśli Ci się nie podobał ten film, to wiem, to możesz dać lajka dla głównego bohatera tego filmu, czyli tego pięknego chomiczka. No chyba że nie lubisz chomików, no to już inna sprawa. Także dziękuję Ci bardzo, mam nadzieję, że coś z tego filmu dla siebie wyniesiesz. Dzięki.